Magda Adamowicz, dobry wieczór. W pogodzie cały czas trwa starcie jesieni z zimą. Co prawda śniegu trochę dopada, ale przy lekko dodatnich temperaturach, więc ten nie ma szansy się utrzymać. No chyba że w górach, bo tam już teraz panuje iście zimowa aura. Zobaczmy szczegółową prognozę pogody. Na początek przyjrzymy się sytuacji barycznej nad naszym kontynentem, nad którym panuje teraz rozległy układ baryczny wysokiego ciśnienia. Swoje centrum ma nad Wyspami Brytyjskimi, ale w ciągu kolejnych dni będzie przesuwał się w stronę Polski. On już teraz wpływa na pogodę w naszym kraju, ale uwaga, bo tutaj wbiła się płytka zatoka niżowa, y, związana też z niżem i z frontem atmosferycznym, który w ciągu najbliższej doby przyniesie nam przelotne opady głównie śniegu. Do Polski jednocześnie płyną teraz chłodne i wilgotne masy powietrza z północnego wschodu. To oznacza, że przy takich masach ta odczuwalna temperatura będzie jeszcze nieco niższa niż to, co zobaczymy za chwilę na mapach. Jednocześnie teraz już pokrywa śnieżna utrzymuje się między innymi w Skandynawii oraz w Alpach powyżej tysiąca metrów. A ta noc przyniesie nam opady głównie śniegu na południu, na wschodzie i na północy kraju. Lokalnie będą to opady marznące, więc proszę uważać, na drogach będzie ślisko. Tej nocy na termometrach od minus trzech stopni w Suwałkach, minus dwa stopnie wskażą termometry między innymi w centrum, a najcieplej będzie w Rzeszowie i w Gdańsku, tutaj zero stopni. W ciągu dnia ten sam słabo aktywny front atmosferyczny przyniesie nam kolejne opady śniegu, symboliczne, maksymalnie do jednego do dwóch centymetrów. Popadać może w centrum, na południu i na wschodzie, ale między innymi na Dolnym Śląsku czy na Mazowszu będą to opady mieszane deszczu ze śniegiem, a więc jeszcze raz podkreślam, na drogach cały czas trudne warunki. Jeśli przejaśnienia i rozpogodzenia, to tylko na północnym zachodzie, ale na ogół aura będzie pochmurna. Na termometrach od zera w Lublinie, jeden stopień w centrum, dwa między innymi w Poznaniu czy w Zielonej Górze, a najcieplej będzie na Pomorzu, tutaj cztery stopnie. Wiatr słaby i umiarkowany, ciśnienie będzie się wahać. Na barometrach w Warszawie tysiąc czternaście hektopaskali. A co przyniosą nam kolejne dni? W czwartek i w piątek padać już nie powinno, ale w czwartek znowu przewaga chmur. Na termometrach od jednego do trzech stopni w czwartek, a w piątek od minus dwóch do plus dwóch stopni na Dolnym Śląsku. Tutaj już więcej przejaśnień i rozpogodzeń. Podobnie zresztą w sobotę będzie całkiem przyjemnie na termometrach od minus jednego do plus czterech stopni, ale w niedzielę aura znowu się pogorszy niemal w całym kraju. Prognozujemy opady mokrego śniegu i śniegu z deszczem. O pogodzie to wszystko, a za chwilę fakty. Dobrego wieczoru.